Siema, widzowie! W dzisiejszym odcinku pobudujemy sobie, będzie inna tematyka niż zawsze. Dzisiaj nie zagramy publicznych serwerów, tylko mój prywatny. I na wstępie przepraszam, że widzicie już to, ale nagrywałem tamte części, tylko że straciłem, bo czyściłem sobie komputer. Ja straciłem niestety. A więc przepraszam. Dobrze. W dzisiejszym odcinku... A, poznajcie jeszcze moje psy Busia, Bałwanek. Dzisiejszy odcinek może być trochę krótszy albo dłuższy, jeszcze nie wiem. I dzisiaj mam pomysł zrobić, udoskonalić bardziej to. Bo to jest takie trochę brzydkie. I wszystkie pomysły biorę sam, robię. A więc jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to zostawcie suba i lajka. Wiem, że proszę to w każdym filmie, no ale proszę. Zaczynam dopiero. No i zaczynajmy. I przy okazji możecie sobie odwzorować. Jak chcecie. Jak chcecie, to mogę tam. Mogę wam pokazać, jak to wszystko wygląda i sobie odwzorujecie. Ale to w sumie nie, to w sumie nie. Nie chce mi się. I to już za dużo czasu. Ale was pierw oprowadzę. Tutaj macie sety, jedna z najlepszych. Tutaj macie narzędzia, jedna z najlepszych. Tutaj macie enchanting table. Jest enchanting, nie enchanting table. Kowadła. Magazyn. Pieski. Heh. To akurat nie ja zrobiłam, tylko ja z filmiku zrobiłam. Ale bo sobie oglądałem youtubera i zobaczyłem i wykorzystałem to. Wyszukajmy Bóg. Dobra. I mamy już książki. Usunę. A coś tu jeszcze trzeba dorobić? W sumie tutaj bym beczki dał. Nie wiem.
Możemy coś jeszcze... No, nie wiem. O, tutaj u piesku, bo jest tak brzydko. Co można pieskom dać? Bloki kości. Będą miały zapas jedzonka. Busia, przepraszam cię. Przepraszam cię, piesku. O nie. To jeszcze leczę. Potrzebujesz też bałwanka. Dobra, no i mają dostęp do kości. Przepraszam cię, Busia. Dam ci kurczaka. Wega, ale kurczak. Bo psy nie. Nie no, w sumie psy mogą, ale nie mogą przypraw. Przepraszam cię. Tutaj planuję jeszcze zrobić domek, ale to na inny odcinek. Więc macie taki trochę spoiler. O. Ciekawe. Czy coś jeszcze trzeba? Nie wiem. Dobra. No i w sumie to by było na tyle w tym odcinku, bo nie wiem, co zrobić. Pomyślę jeszcze nad tym. Więc pa pa!